Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam takie czekoladki. Są to czekoladki pochodzące z Niemiec i mają one w sobie y, kalifornijski y, migda, y, kalifornijskie migdały. Y, jest to produkt, może mi się tak wydaje, w takim stylu typowo amerykańskim. No i tutaj nawet napis ten angielski. Y, mimo tego, że pochodzą one z Niemiec. Y, ten. Jest ich tutaj, nie wiem ile sztuk, nie piszę nigdzie. No i otwieramy. O, co? Tak. Nie. Przepraszam za dźwięki, dźwięki w tle, ale... O ja, ale to się ciężko otwieram. Muszę skoczyć po nożyczki. Ja zrobię cięcie i widzimy się, gdy już jesteśmy z nożyczkami. Znaczy ja jestem z nożyczkami. Dobra, więc jak już jestem z nożyczkami, to możemy lecieć z otwieraniem. No. Mamy tutaj takie zapięcia jakby. O, mamy nasz... Mamy coś takiego. No i próbujemy. Ale dobre. Okay. Słodkie czekoladki bardzo. Mm. Ich smak jest taki, taki, nie wiem jak to nazwać. Taki, mi się to kojarzy z takim, jakby to opisać. Hmm. No na pewno to jest bardzo dobre. Smak jest taki połączenie czekolady i marcepanu. Może mi się tak to wydaje. Ale jest to bardzo dobre. Yy, tak jak już mówiłem, po, yy, pochodzi to z Niemiec, ale jest w stylu amerykańskim. Yy, no i ten. Bardzo dobre. Ja daję ocenę yy, dziesięć na dziesięć. Według mnie spełnia to każde dobre takie yy, normy słodyczowe. Nie wiem jak to powiedzieć. Yy, to normy, co ja mówię. To znaczy, jest to bardzo dobre. Yy, ja nie mam żadnych zastrzeżeń. Yy, ja bardzo polecam. No i... A, miałem wspomnieć. Yy, jest to też odcinek z okazji dwudziestu, już nawet dwudziestu dwóch subskrypcji. Pamiętam, jak nagrywam jeszcze odcinek z okazji dziesięciu czy tam dwunastu subskrypcji. A to się wydaje, że takie ten, już dziesięć subskrypcji od tamtej pory. No i jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapki w górę.
No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!